Na Warmii i Mazurach działa 526 jednostek ochotniczych straży pożarnych. By mogły spełniać swoje zadania jak najlepiej, potrzebują nowoczesnego, stale uzupełnianego sprzętu i wyposażenia. Pomóc im w jego pozyskaniu chce Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Olsztynie, który jako jedna z 16 jednostek w kraju realizuje ogólnopolski program finansowania służb ratowniczych, tak zwany Mały Strażak. Ruszył nabór wniosków do jego tegorocznej edycji.
W tym roku jest to pula 2 miliony 550 tysięcy dokładnie. Mogą z tego skorzystać jednostki Ochotniczych Straży Pożarnych. Każda jednostka ma możliwość otrzymania dofinansowania do kwoty 25 tysięcy złotych, co stanowi 100% kosztów kwalifikowanych.
Oznacza to, że nawet wniosek złożony na pełną kwotę nie wymaga wkładu własnego ze strony strażaków ochotników. Te pieniądze mają posłużyć strażakom do kupienia wyposażenia osobistego i sprzętu używanego podczas akcji ratowniczych.
To jest sprzęt, który ciągle się zużywa. Rękawice, kombinezony, może trochę mniej hełmy, tak? Obuwie, także taki sprzęt do ratownictwa chemiczno-ekologicznego.
Jednostki OSP mogą składać wnioski za pośrednictwem generatora na stronie Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Olsztynie. Nabór do tzw. programu Mały Strażak trwa do 24 lutego.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.